Bardzo ostre sushi z dodatkiem Caroliny Reaper. Zapytałem się Sushi Mastera, czy można coś podostrzyć i wiecie, co usłyszałem? Tuna Reaper z Caroliną Reaper, Spicy Salmon Tempura, Spicy Bacon Tempura. Tą resztę poprosiłem o podostrzenie, także mam nadzieję, że udało się coś niecoś. Zobaczymy, jak tu z tą ostrością. Ach, dobra, jedziemy. Zjem tą wielką bryłę wasabi, która tu jest, a ja nie lubię wasabi, więc będziecie mieli niezłą beczkę. Pato, widzicie, ile tego jest? Nie cierpię wasabi, nienawidzę. Cześć, to Maksym i kanał Maksymalnie, witam was serdecznie i dzisiaj przyjechaliśmy do małej Japonii na sushi, ostre sushi. Bardzo ostre sushi z dodatkiem Caroliny Reaper i słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że jak zamawiałem, to zapytałem się Sushi Mastera, czy można coś podostrzyć i wiecie, co usłyszałem? Zobaczymy, co da się zrobić, panie maksymalnie, więc zostałem rozpoznany, bardzo mi miło i mam nadzieję, że pan Sushi Master zaskoczy mnie dzisiaj swoją ostrością, tą, którą dodał właśnie do tych rolek sushi. Zamawiamy na wynos. Dlaczego? Bo nie chcę siedzieć w środku ze względu na to, że po pierwsze jest tam dosyć ciemno, po drugie jest tam grająca muzyka i nie chcemy ingerować dla innych gości tejże restauracji i trzy, nie chcę drzeć japy, a w domu, wiecie, jak to w domu można sobie troszeczkę pokrzyczeć, jakby było bardzo ostro. No i przy okazji zobaczycie sobie nasz nowy kąt, bo jeszcze go nie widzieliście, także mm, czekamy na nasze zamówienie, trzydzieści minutek i zawijamy w domu. Wam powiem, ile wszystko kosztowało i opowiem wam o wszystkich roleczkach, jakie udało się zamówić. Trzymajmy się ramy, widzimy się w domu. To jest, moi drodzy, Tuna Reaper z Caroliną Reaper, Spicy Salmon Tempura. Tutaj też poprosiłem o dodanie Caroliny Reaper. I tu mamy Spicy Bacon Tempura. Również poprosiłem o dodanie Caroliny Reaper. Spicy Bacon trzydzieści osiem złotówek, Spicy Salmon osiemnaście złotówek,
Bo za cztery.
bo za cztery. I Tuna Reaper trzydzieści sześć złotówek. No dobra, mamy nasze zamówienie, znaczy moje zamówienie w sumie. I na początek weźmiemy sobie te troszeczkę łagodniejsze rolki, bo ta Tuna Reaper jest podstawowa, jeśli chodzi o menu. Tą resztę poprosiłem o podostrzenie, także mam nadzieję, że udało się coś niecoś doostrzyć. Ślinka mi cieknie, powiem wam szczerze. Na początek mały imbirek. Imbir uwielbiam. Nie wiem jak wy, ale u mnie na pewno imbir zniknie cały. Dobra. Spróbujemy. Pachnie jak sushi. <laughs> Spróbuję na razie bez sosu sojowego. Zobaczymy, jak tu z tą ostrością. Ach, dobra, jedziemy.
Przede wszystkim bardzo smaczne sushi, ale już zaczyna delikatnie piec. Ale delikatnie. Pokładam nadzieję w ostatniej rolce, więc ją zostawimy sobie na deserek, bo ta z bekonem, bacon, hmm, jest taka dosłownie delikatnie pikantna. Prosiłem o Carolina Reaper, ale może niekoniecznie chciano jej dodać tutaj do środeczka. Tak wygląda. Tu na górze mamy bekonik właśnie, mamy też jakiś sos majonezowy i szczypior. No, to jest dosłownie delikatnie pikantne. Jeżeli nie będzie to zadowalająca ostrość dla mnie, to na sam koniec zjem tą wielką bryłę wasabi, która tu jest, a ja nie lubię wasabi, więc będziecie mieli niezłą beczkę. Przemieszamy sobie trochę i spróbujemy tego drugiego. O, ten już może być ostrzejszy. Spicy Salmon Tempura. Ciutkę, ciutkę gdzieś tam delikatnie przypieka. Jeszcze raz. No, brakuje mi trochę tej ostrości, powiem wam. Delikatnie wyczuwalna ostrość, ale to w takim minimalnym stopniu. Mam nadzieję, że ta ostatnia rolka będzie najostrzejsza z tych wszystkich, bo ona jest w podstawowym menu jako Tuna Reaper. Mm. No i zobaczymy, zobaczymy zaraz. Jedziemy, <clears throat> testujemy to dalej, ale trzeba przyznać, że jest to sushi bardzo dobre. Jednak jeśli chodzi o ostrość, u mnie często jest z tym problem. O, pato. Tutaj trochę widać tej ostrości, ale no tylko widać. Mam wrażenie, że ten imbir jest bardziej ostry niż same rolki. Troszeczkę, tyle. Bardzo znikoma ilość ostrości. No ale powolutku zbliżamy się do gwiazdy wieczoru, czyli Tuna Reaper. Mam nadzieję, że nazwa nie bez powodu, bo te dwie pozostałe są po prostu lekko pikantne. W ogóle możecie napisać w komentarzu, kto z Was lubi sushi, bo te sushi jest naprawdę, naprawdę dobre. To jest ostrzejsze.
Panie maksymalnie.
Ale powiedziałem, że jak to nie będzie ostre, to na koniec biorę tą kulkę wasabi.
O Jezu. Przecież ty nie lubisz wasabi.
Wiem, właśnie o to chodzi. Możesz przybliżyć. Widzicie, ile tego jest? To jest potężna kula wasabi. Yy. No. O człowieku. Wasabi jest tak niedobre. Bierzemy się za gwiazdę wieczoru. Tuna Reaper. A ja obstawiam, że to nie będzie ostre. O człowieku. Żartowałem. Bardzo smaczne, ale Caroliny Reaper to tu tak samo. Mogę to porównać do pizzy Wilczycy, jeśli chodzi o ostrość.
Naprawdę?
Zupełnie. Mhm. Dobra, mamy w razie czego drugi challenge.
Wasabi.
Mhm. Ale jest dobra. Trzeba przyznać, jest dobra. Szkoda, szkoda. Miałem nadzieję, że jednak będzie trochę ostrzejsze. Przedostatni kawałek. Niestety będzie trzeba się zmierzyć z tym tu. Ostrość jeden. Smak ósemeczka, pyszne. Jak już zjem wasabi, to wtedy zjem imbir. O, tak. <clears throat> No dobra, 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 moi drodzy. Nie cierpię wasabi. Nienawidzę. Jest dla mnie chrzanem, bardzo drapiącym w gardło, przeczyszczającym zatoki. Ale jak mus to mus, no. Tam to nie było ostre, więc yy, to mam nadzieję, że chociaż trochę zrobi wam content i mi też. U mnie jedzenie się nie marnuje. Ale fu. Nie zmieniam zdania. Wasabi jest okropne. Oh. Oh fuck. Ale niedobre. Ach, nie mogę tego żuć, to jest tak niedobre.
Próbuję ją przełknąć tak delikatnie. Kawałeczek po kawałeczku. O, się zbełtam zaraz. Niedobre, okropne. Nienawidzę. Ale przeczyściło mi zatoki, o człowieku. Aż mi czuję, jak mi na żołądku rośnie. Okropieństwo. Mmm. God damn. Już odklepuję. Jeszcze trochę. Mm. Imbir ratuje sytuację. Okropne. Mm. Zjedzone. Powiem wam, te wasabi to najgorsze, co można w życiu zrobić. Jest to przeok... przeokropne. No nic, sushi nie było ostre, ale wasabi na sam koniec zrobiło tutaj <laughs> największą robotę. Dziękuję wam bardzo za to, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że zostawiłeś łapkę i subskrypcję. O Jezu. Ale to było okr... Już nie będę się powtarzał. Zresztą sami widzieliście. Dzięki jeszcze raz. E, widzimy się w następnym odcinku już w najbliższy czwartek o godzinie siedemnastej. Także zapisujcie sobie tą datę. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować, zostawić łapkę do góry. E, no i do zobaczonka. Pa, pa!